Hejka, hejka. U nas urwanie chmury dzisiaj. Muszę wam to pokazać. Pada okropnie. Miałam wyjść na dwór, coś porobić, pójść na spacer. Przed chwilą świeciło słońce. A teraz jest okropna pogoda. I jeszcze wam coś pokażę. Szukam kota. Znaczy już wiem, gdzie on jest. Teraz wam pokażę. Szukam kota. Szukałam go na drapaku. Zawsze śpi tu. Nie ma. Pod stołem. Wszędzie. U syna w pokoju. Na kanapie, pod kanapą, pod poduszkami, bo się chowa. Nie ma. Gdzie ona może być? Też nie ma. A jednak... Dzień dobry. Dzień dobry. Ach, dzień dobry pani. Gdzie ty byłaś? Co się tak schowałam tutaj? Cieplutko, co? Pod kocykiem? U mamy w łóżku? Tak. Przywitaj się tutaj ze wszystkimi w internetach. Hi! Taki nosek. Mam cię przykryć znowu, tak? Chcesz dalej spać? No to przepraszam, że obudziłam panią kotkę. Dobranoc. Tak to wygląda. Ubawiłam się totalnie. To znaczy na początku to się zmartwiłam, słuchajcie. Ja już zastanawiałam się, okej, byłam wyrzucać śmieci, może wyszła na klatkę. Już raz tak było, że wyszła mi na klatkę. Nawet nie wiedziałam kiedy, słuchajcie, nawet nie wiedziałam totalnie kiedy to się stało. I nagle dzwoni ktoś do drzwi, to moja sąsiadka z kotkiem w ręku. Ona jeszcze była wtedy malutka, miała może ze 4 miesiące. I daje mi tego kotka. Ja mówię, he? Skąd masz kotka mojego? Ona mówi, miauczała u mnie pod drzwiami, to otworzyłam i od razu wpadła do mieszkania i na kanapę. I teraz też już się tak martwiłam. Ja jej szukałam, słuchajcie, bardzo długo. To jest robak, nie?
Ale jest chłodno się zrobiło, może szukała jakiegoś ciepłego miejsca, bezpiecznego, u mnie w łóżku. Tak to właśnie robi. Jest okropnie po prostu. Okropnie dzisiaj. Słyszycie grzmoty? Taki miałam dzisiaj plan, jest niedziela. Chciałam pojechać do innego miasta z synem, bo wczoraj nie wypaliło. No i co? Już sobie pojechałam. Jest okropna pogoda. Tak się... O, dzień dobry! Już tak. Dobrze, już tak, spałam troszkę, tak. Ojejku, jejku. Tak fajnie było, matka obudziła kotka, tak. Pokażę wam, co zrobiłam fajnego. Miałam resztki drewna w domu, a że lubię się bawić drewnem. Zawsze jak moja Chanel, jak jej dawałam coś do jedzenia, nie? To musiała tak głowę tak nachylać w dół i mi to strasznie jakoś tak przeszkadzało mi to. A że miałam trochę drewna i takie nasadowe kółka do wycinania kółek w drewnie. Wiecie, o co chodzi, nie? To zrobiłam jej taki stojak. Tu wycięłam kółka, może niezbyt równe, ale wchodzą miseczki. Miseczka z wodą. Wygląda ok, co? I to tak fajnie pasuje, bo ona na stojąco je po prostu. Tak tylko główkę unosi i je na stojąco, na prosto. Także nie mam wrażenia, że nie wiem, albo na siedząco po prostu usiądzie sobie i wcina. Jestem z siebie dumna. Zabajcowałam, zalakierowałam takim lakierem do kuchni, takim do kontaktu z żywnością. O, bo jej tam spada czasami jakieś tam jedzonko i z tego po prostu zlizuje, więc nie chciałam, żeby to było jakieś szkodliwe dla niej. Nie pada. Już nie pada, ale błyska. Więc lipa ze spacerku będzie, no szkoda. Wielka szkoda. Pewnie zastanawiacie się, co tak huczy w tle. Ja mam w sypialni suszarkę. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie ją dać. I stoi tu. Z tyłu. Za łóżkiem. Mogłabym ją dać do piwnicy, do pralni, ale nie wiem, czy mam ochotę schodzić tak. Tam i z powrotem, tam i z powrotem, bo po ubrania chyba nie. Mam nadzieję, że wam dobrze mija niedzielka. Mi w domu. Nie ma co robić, szczerze mówiąc.
I chyba raczej już zostanę w domu, chociaż teraz znowu wychodzi słoneczko i znowu się robi niebo niebieskie. No tak, tak średnio niebieskie. Ale poczekam. Jak całkiem już przestanie padać, znaczy no w tym momencie nie pada, ale to się zmienia pogoda z chwili na chwilę. Z chwili na chwilę. Okej, kochani, ja chciałam jeszcze tylko wam, wszystkim mamom, życzyć wszystkiego najlepszego, żebyście były kochane i żeby wasze dzieci was doceniały, każdy jeden wasz krok, który robicie w stosunku do nich, żebyście były zdrowe, szczęśliwe i uśmiechnięte. I tego wam życzę z okazji Dnia Mamy i nie tylko na Dzień Mamy, ale na każdy dzień w roku. Pa, pa!